Oto mój misiu.
Ślad za śladem. Cześć, drogie dzieci! Cieszę się, że jesteście z nami, gotowi do odkrywania niezwykłych tajemnic świata wokół nas. Dzisiaj Miś Brązuś zabiera Was w podróż pełną przygód, która będzie zostawiać ślady. Wyobraźcie sobie, że każdy krok, każdy ruch zostawia po sobie ślad. Tak, ślady są wszędzie dookoła nas. Są jak małe opowieści, które mówią nam o tym, co się wydarzyło, kto tam był i co robił. W tej opowieści dowiecie się o różnych śladach, tych, które zostawiają ludzie, zwierzęta, dzieci, a nawet te ślady, które zostawia nam sama natura. Chodźmy na wesoły plac zabaw, gdzie wszyscy zostawiają najfajniejsze ślady. Wyobraźmy sobie słoneczny dzień i plac zabaw pełen śmiechu i radości. Wchodzimy na plac razem z misiem Brązusiem i od razu zauważamy różne ślady, które opowiadają nam o świetnej zabawie. Spójrzcie tutaj! Te odciski w piasku to ślady waszych butów. Widać, że ktoś tutaj biegał i skakał, mając mnóstwo frajdy. Miś Brązuś prowadzi nas tuż obok huśtawek. Pod huśtawkami widać wgłębienia w ziemi, gdzie dzieci stopami odbijają się od ziemi, żeby huśtać się coraz wyżej i wyżej. Te ślady mówią nam, jak bardzo lubicie huśtawki. To prawie tak, jakbyście latali wysoko. Spójrzcie na piaskownicę. W piasku widać różne kształty, zabawki, babki z piasku, tunele, dołki, mosty. To wasze piękne ślady. Każda babka z piasku, każdy zamek to dowód na to, że była tutaj wspaniała zabawa. Ktoś tu tworzy prawdziwe królestwo. Idąc dalej, dochodzimy do zjeżdżalni. Na ziemi pod zjeżdżalnią widzimy ślady, gdzie dzieci lądują po zjeździe. Każdy zjazd to ślad kolejnej zabawy. Przechodzimy obok drabinek i linowych mostków. Widzimy drobne odciski dłoni na szczeblach i linach. To ślady waszej odwagi. Każdy, kto wspinał się na drabinkach, zostawił tutaj ślad swoich małych, dzielnych, silnych rączek. Nagle widzimy coś kolorowego na asfalcie. To rysunki malowane kredą, kwiaty, słońce, samochody, domy, zwierzęta i różne wzory pokrywają cały plac. Każdy rysunek to ślad opowieści, którą stworzyliście. To jak zostawianie kawałka swojego świata na placu zabaw.
A w kącie placu zauważamy mokre ślady, które prowadzą do małego kranika. Ktoś tutaj pił wodę i zostawił ślad swoich mokrych rączek. To ślady, które zostają na chwilę w gorący dzień. Podchodzimy do dużego drzewa z rozłożystymi gałęziami. W cieniu widzimy odciski kocyków. To miejsce odpoczynku. Tutaj odpoczywamy w cieniu. Te ślady to znak, że plac zabaw jest miejscem pełnym radości i cudownych zabaw. Każde miejsce, gdzie się bawicie, zostaje pełne waszych śladów. Każdy odcisk buta, każda babka z piasku, każdy kredowy rysunek to mała historia o waszych przygodach. Każdy wasz ślad jest wyjątkowy i sprawia, że plac zabaw jest pełen życia i radości. A teraz zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, jakie ślady chcecie zostawić na placu zabaw. Może to będzie piękny rysunek kredą, może wspaniały zamek z piasku, a może po prostu ślad waszych małych stópek biegających po całym placu. Każdy ślad to opowieść, którą tworzycie każdego dnia. Ciekawe, jaki ślad zostawicie na placu zabaw? Jeśli chcesz pomóc w rozwoju tego kanału, zasubskrybuj, polub i podziel się z innymi. Twórzmy razem bajkowy świat. Teraz Miś Brązuś zabiera Was na plażę. Tam też zostawiamy za sobą ślady na piasku. A kiedy morze się zbliża, fale delikatnie wymazują te ślady, ale my wiemy, że one tam były, prawda? Albo wyobraźcie sobie wielkie miasto, pełne ludzi, samochodów, rowerów. Każdy z tych ludzi zostawia ślady. Ślady butów na chodniku, ślady opon na drodze, a nawet ślady palców na szybie. A co ze śladami natury? Gdy wiatr wieje przez pustynię, tworzy piękne, faliste wzory na piasku. A gdy pada deszcz, krople wody tworzą maleńkie ślady na szybie. Nawet słońce zostawia swoje ślady, ciepło na naszej skórze i cień pod drzewem. Teraz ukochany las Misia Brązusia, gdzie ślady zostawiają zwierzęta. Czy kiedykolwiek widzieliście ślady w zimie, na przykład małych łapek na śniegu? Może to ślady zająca, który skakał w poszukiwaniu jedzenia? A może to ślady ptaka, który przysiadł na chwilę, by odpocząć? W lesie można znaleźć mnóstwo takich śladów, małych i dużych.
A teraz wyobraźcie sobie, że znajdujemy się w miejscu, gdzie jest pełno szelestu liści i śpiewu ptaków. Patrząc pod nogi widzimy pewne ślady na ziemi. Popatrzcie, woła miś Brązuś. Te małe, okrągłe ślady to ślady sarenki. Widać, jak skakała przez leśną polanę. Idąc dalej, natrafiamy na większe, głębsze odciski. A te ślady to będzie coś większego. A może to dzik? Ale nagle tuż obok śladów dzika dostrzegamy coś zupełnie innego. Maleńkie, delikatne ślady. To chyba myszka. Oczy robią się coraz większe z ciekawości. Ślady prowadzą do niewielkiej norki ukrytej pod krzakiem. Może mieszka tu rodzina myszek? Zastanawia się miś Brązuś. Idźmy dalej przez las. Dotrzemy do małego strumyka. Tu na wilgotnej ziemi widać mnóstwo różnych śladów. Są tutaj ślady ptaków, które przyleciały napić się wody. A te szerokie ślady to znak, że był tutaj bóbr budujący swoją tamę. Nasza podróż trwa dalej. W pewnym momencie zauważamy coś błyszczącego na ziemi. To mała złota muszelka. Jak myślicie, kto mógł zostawić taką muszelkę w lesie? Może to wróżka albo jakiś leśny duszek? Śledząc tropy dochodzimy do polany, gdzie wszystkie ślady się spotykają. Tutaj jest jakieś wyjątkowe miejsce, mówi miś Brązuś. I rzeczywiście na polanie znajdujemy zaczarowany krąg z kamieni, a w środku mały leśny staw pełen kolorowych rybek. To miejsce pełne śladów jest jak tajemniczy pamiętnik lasu. Każdy, kto tutaj był, zostawia swoją małą historię. Nagle słyszymy cichy szelest i widzimy małego królika, który wychodzi zza krzaka. Podchodzi do nas nieśmiało, a potem jakby zapraszał nas do zabawy i zaczyna skakać wśród trawy. Może królika też zaciekawiła nasza przygoda? Pamiętajmy, że ślady są wszędzie dookoła nas. Każdy krok, każdy ruch, każda przygoda zostawia po sobie ślad. I kto wie, może kiedyś znajdziecie wyjątkowe ślady, które opowiedzą wam swoją niezwykłą historię.
A w mieście? Dopomina się miś Brązuś. Wyobraźmy sobie, że spacerujemy po mieście w słoneczny dzień. Ulice są pełne ludzi, a każdy z nich zostawia swój ślad. Zacznijmy od chodnika przed dużym parkiem. Popatrzmy na ziemię i zauważmy różne ślady butów. Te małe ślady mogą należeć do dzieci, które biegają i bawią się w parku. A te większe, proste ślady to pewnie od dorosłych, którzy spacerują lub biegną do pracy. Idąc dalej zauważamy różne wzory na chodniku. Spójrzcie, te ślady to są ślady rowerów. Prowadzą do stojaków na rowery. Widać, że ktoś tutaj przyjechał rowerem, a dalej poszedł pieszo. Na ulicy możemy zobaczyć szerokie ślady opon samochodów, które przejeżdżają przez skrzyżowanie. Każdy samochód zostawia po sobie ślad. Odgłos silnika, zapach spalin, a czasem nawet ślady na asfalcie. Widać delikatne ślady wody i błota, które ludzie przynoszą na swoich butach. Każdy zostawia tutaj mały fragment swojego dnia. Może ktoś właśnie wrócił z zakupów, a może ktoś inny był na spacerze z psem. Przechodzimy też obok szkoły i widzimy kolorowe, kredowe rysunki na chodniku, kolorowe obrazki na szybach. Nagle zaczyna padać deszcz. Krople wody tworzą małe kałuże, a w nich pojawiają się okrągłe ślady deszczowych kropli. Deszcz też zostawia swoje ślady, a gdy ktoś przechodzi przez kałużę, zostawia mokre ślady na chodniku. Teraz miś Brązuś poprowadzi nas na plac budowy. Widzimy tam duże ślady ciężkich maszyn i koparek. Te ślady pokazują, że miasto ciągle się zmienia i rośnie. Nawet powietrze pełne jest niewidocznych dla oka śladów. Gdy wiatr wieje delikatnie, porusza trawą i kwiatami. W powietrzu unoszą się różne pyłki, delikatne, świeże zapachy kwiatów. Wiatr niesie ze sobą zapach, który opowiada nam o pięknych roślinach rosnących w okolicy. Teraz spójrzmy w niebo. Widzicie te długie, białe smugi, które zostawiają za sobą samoloty? To kolejny rodzaj śladów w powietrzu. Każdy samolot, który przylatuje wysoko nad nami, zostawia te smugi. Wyglądają jak długie, wąskie chmury i przypominają nam o podróżach dalekich samolotów.
A gdy mama piecze ciasto w kuchni, jego zapach roznosi się po całym domu. Ten zapach to również ślad w powietrzu, który mówi nam o pysznym cieście, które niedługo będziemy mogli zjeść. Albo zapach deszczu tuż przed burzą, to znak, że nadchodzi deszcz i powietrze jest pełne wilgoci. Śpiew ptaków, brzęczenie pszczół, szum morza, wszystkie te dźwięki to ślady, które mówią nam, co dzieje się wokół. Wyobraźcie sobie, że stoimy teraz nad brzegiem spokojnego jeziora. Woda jest tak czysta, że możemy zobaczyć rybki pływające tuż pod powierzchnią. Nagle w oddali zauważamy kręgi na wodzie. Popatrzcie, to ślady, które zostawiła ryba skacząca nad powierzchnią. Każdy taki krąg to znak, że ryba była tutaj i wróciła do wody. Idąc brzegiem jeziora widzimy ślady małych fal, które delikatnie biją o brzeg. Te fale to ślady wiatru, który dmucha na powierzchnię wody. Każdy podmuch wiatru tworzy małe fale, które pokazują nam, jak wiatr bawi się z wodą. Popatrzmy na piasek, a zobaczymy ślady małych krabów, które przeszły tamtędy. Te ślady to opowieści o ich nocnych wędrówkach. Kraby wychodzą na plażę w nocy, a ich małe nóżki zostawiają ślady na piasku. Można zauważyć też muszle, małe kawałki drewna wyrzucone na brzeg. Każda muszla, każdy kawałek drewna to skarb, który morze postanowiło podarować nam na pamiątkę. A co z większymi stworzeniami? Wyobraźcie sobie wieloryba płynącego w oceanie. Gdy wieloryb wypływa na powierzchnię, by zaczerpnąć powietrza, jego ogromne ciało tworzy wielkie fale. Każde wynurzenie to znak, że tutaj był i znów zanurzył się w głębinach. Wszystko, co robimy, zostawia po sobie ślad. Każdy krok, każdy ruch. Czy są to ślady w piasku, ślady w lesie, ślady w powietrzu czy ślady w wodzie? Każdy z tych śladów jest wyjątkowy. Nasze życie jest jak piękny, wielki ogród pełen śladów. Każdy z nas może zostawić w nim coś, co tylko zechce. Może to być uśmiech, który podarujemy innym, może to być pomocna dłoń, a może być to po prostu miłe słowo. Zawsze starajmy się zostawiać po sobie te dobre ślady, wyrzucać śmieci do kosza, szanować przyrodę, dbać o miejsca, w których się bawicie. Dzięki temu będzie pięknie. Każdy z nas może być super bohaterem, zostawiając po sobie te dobre ślady.
Jeśli Ci się spodobało, zostaw proszę kciuka w górze i do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.